Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Jagiellonia Białystok Lech Poznań. O komentarz spotkania poproszę trenera drużyny gości, pan Mariusz Rumak.
Na początek chciałem pogratulować, bo zespół Jagiellonii pewnie grał tak dokładnie, jak chciał z nami zagrać, czyli poczekał, wykorzystał swoją szybkość i strzelił nam dwie bramki. Natomiast na pewno pierwsza połowa nie była za dobra. Była bardzo słaba, nie graliśmy tak, jak chcieliśmy. Kilka męskich słów w szatni, ale później już trochę czasu nam brakowało, no i musieliśmy się odkryć, zmieniliśmy system. Zagraliśmy na dwóch napastników. Zawiązało się z tym, że Jagiellonia przy tej szybkości mogła zdecydowanie jeszcze więcej nam zrobić tutaj zamieszania z tyłu, no i strzeli drugą bramkę, także uważam, że musimy dużo pracować.
Dziękuję. Trener Jagiellonii Białystok Tomasz Hajto.
No na pewno takie pierwsze ciśnienie chyba zeszło z wszystkich chłopaków. Nie przeczę, że ze mnie też. Wiele się pisało o tym, że nie możemy bramki strzelić, że nie możemy wygrać. Dzisiaj przyjechał naprawdę ciężki rywal. Lech w swoim zespole ma naprawdę piłkarzy klasowych i było to zawsze niebezpieczeństwo. Powiedzieliśmy sobie przed meczem przede wszystkim, żeby przede wszystkim zabezpieczyć, żeby bramki nie strzelić. I wiedziałem, że te sytuacje sobie stworzymy, bo stwarzamy je co mecz i udało nam się naprawdę, zagraliśmy konsekwentnie, biegaliśmy. Był pewien moment dekoncentracji. Po jednym z rzutów wolnych bodajże Ślusarski uderzał głową przy 1-0, było to na pewno niebezpieczne. A ja dzisiaj przed meczem już powiedziałem, że my przegrywamy razem i wygrywamy razem. I też tak jak po porażkach nie wytykałem nikogo nazwiskami, tak pochwalę dzisiaj cały zespół za charakter, zaangażowanie, za tą chęć zwycięstwa, za to, że po prostu wszyscy to 90 minut naprawdę ciężko pracowali, tak? I piłka nożna zaczyna się przede wszystkim od walki, od biegania i to dzisiaj też w swojej drużynie przed meczem powiedziałem. No i udało nam się wygrać, tak jak tu słusznie trener gości podkreśla, ustawiliśmy się troszeczkę, daliśmy Lechowi grać, cofnęliśmy się troszeczkę głębiej, chcieliśmy wykorzystać szybkość tutaj Makuszewskiego, Dżalamidze, Kupisza i spryt Franka. No i tak też się stało, także cieszę się, że w końcu żeśmy zwyciężyli. W tym wszystkim najgorsze jest to, że przed meczem obiecałem, że dam 2 dni wolnego, no i tak musiałem zrobić, także niechętnie, ale słowa dotrzymałem.
Dziękuję, zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, czy jest pan dziś zadowolony z dokonanych zmian w obronie?
Znaczy naturalnie, że szukaliśmy cały czas optymalnego zestawienia. Popełnialiśmy do tej pory naprawdę wiele błędów indywidualnych. Cieszę się, że zagraliśmy w końcu drugi mecz do zera, że nie popełniliśmy tych błędów indywidualnych. I w piłce jest tak, no, każdy czeka na swoją szansę. Czekali na swoją szansę, wykorzystali ją dzisiaj. I tutaj nie podlega nic wątpliwości, że cały czas szukaliśmy tego optymalnego zestawienia. Oby okazało się to, którym dzisiaj żeśmy grali, że to jest to optymalne i tym zestawieniem będziemy grać do końca i prezentować się tak jak w dzisiejszym spotkaniu.
Pan jeszcze inaczej dzisiaj zmienił ten garnitur na dres, celowe działania, żeby...
Znaczy, jakbym całą historię opowiadał, co dzisiaj żeśmy zmieniali, to wszyscy by się śmiali, no bo naprawdę człowiek zawsze ma jakieś chwile zwątpienia przy takich meczach, jak przegrało się mecz z Polonią w Warszawie, czy nie wygrało się mecz z Cracovią w Krakowie i zmieniliśmy dzisiaj, można powiedzieć, wszystko, od chociażby odprawy, od przygotowania do meczu, od ubrania. No i udało się, także no, wiadomo, że to nie ma żadnego znaczenia, tak? Robiliśmy to po prostu, żeby po prostu coś zmienić, nie? Bo nie wiedzieliśmy za bardzo, jak sobie cała drużyna z tym poradzi, ale wydaje się, że stanęliśmy naprawdę na wysokości zadania. Przeciwnik naprawdę był dzisiaj bardzo wymagający i ja cały czas powtarzam, że Lech swoją linię jeszcze znajdzie, Lech na pewno doskoczy i będzie gonił tą czołówkę tych pierwszych 5 czy 6 zespołów, a my mieliśmy jeden cel. Za wszelką cenę dzisiaj chcieliśmy, żeby te punkty zostały w Białymstoku i z tego naprawdę się cieszymy bardzo. Wydaje mi się, że z przebiegu całego spotkania zasłużyliśmy na to. Momentami naprawdę ta gra wyglądała fajnie i co jest ważne, przez 90 minut graliśmy na tyle skoncentrowani i nie straciliśmy bramki.
Panie trenerze, co można zmienić w ciągu właściwie 2 dni, bo za 3 dni jest mecz z Wisłą Kraków. I to tylko można coś w psychice zmienić, czy coś faktycznie zrobić?
Tak jak pan słusznie zauważył, na pracę nie mamy za dużo czasu i przede wszystkim musimy przygotować się fizycznie do tego spotkania w Krakowie. No i podnieść. Jesteśmy już bardzo nisko i nikt nam ręki już nie poda, więc teraz musimy sobie spojrzeć w oczy, przeprowadzić męskie rozmowy i zagrać w Krakowie. No, tylko grą i tylko pracą można się podnieść po takich porażkach jak dzisiaj.
Czy są jeszcze pytania?
Tak, ja mam to pytanie jeszcze do trenera Hajty. Panie trenerze, czy były takie chwile, pan mówił o zwątpieniu, pana chwile zwątpienia przed tym meczem, po tym meczu szczególnie w Warszawie?
W to, w swoje umiejętności trenerskie? Czy nie? Czy pan wierzył, że to, co pan robi, doprowadzi
Znaczy, ja powiem tak, trochę pan źle zrozumiał.
rozwiązania?
Ja miałem chwilę zwątpienia, czy to, jak chcemy grać w piłkę, czy to przyniesie nam efekty. A ja nie miałem na pewno zwątpienia w to, czy mogę być dobrym trenerem, czy nie, czy jestem dobrym trenerem, bo to się z czasem okaże. Ja po jednym zwycięstwie dzisiaj nie powiem, że ja wszystkie rozumy zjadłem, jestem jakimś super fachowcem. Dzisiaj po prostu my tworzymy coś nowego, tak? Cały czas to podkreślamy. Tworzymy, chcemy stworzyć jakąś nową jakość, jakiś nowy styl gry. No, chcieliśmy grać w tych pierwszych meczach bardzo wysoko, agresywnie, wysokim pressingiem, tak jak grają wszystkie drużyny, no ale gdzieś tych sił i tej koncentracji nie starczało nam na cały mecz, tak? Dzisiaj zagraliśmy troszeczkę inaczej, troszeczkę żeśmy się cofnęli, wpuściliśmy, mimo to, żeśmy grali u siebie, staraliśmy się grać nie, i czasami złapać wyżej pressingiem, czasami się cofnąć, no nie staraliśmy się za wszelką cenę cały czas atakować i grać tym wysokim pressingiem, bo to już nas pokarało i pokarało nas w meczu z Polonią Warszawa i w meczu w Kielcach. Przede wszystkim cieszę się z tego, że naprawdę ta praca na treningach, że to, że nie tracimy tych bramek po stałych fragmentach gry, gdzie trzeba powiedzieć przy takich wykonawcach jak Stylicz w Lechu Poznań, no i takich piłkarzach, którzy naprawdę grają dobrze głową, gdzie potrafią te bramki strzelać, że nie tracimy tych bramek z takimi zespołami, to na pewno cieszy, ale naprawdę czeka nas dużo pracy, bardzo dużo pracy jeszcze, żeby co kolejkę udowadniać, że ten kierunek, w którym idziemy jako cała drużyna jest dobry, tak. Zwątpienie to po prostu ja miałem, czy dalej będziemy szukać tej gry z tymi szybkimi, małymi, zwrotnymi pomocnikami i napastnikami, tak? Czy będziemy szukać, jak ja to mówię, tego wałowania do przodu. I może takie było zwątpienie, co przyniesie dzisiaj efekty z Lechem. Cieszę się, że wytrzymałem tu z Darkiem Dźwigałą swoją linię i stwierdziliśmy, że my jednak chcemy grać w piłkę tutaj jako Jagiellonia i udało nam się dzisiaj grą w piłkę wygrać mecz.
Jeszcze mogę trenerze pytanie. Maciej Matuszewski, on stał się dzisiaj liderem, jednym z liderów drużyny. Pan go nie miał okazji obserwować wcześniej, bo on dużo nie grał w poprzednim sezonie. Skąd u pana było to przeświadczenie, że trzeba mu dać szansę, że
Znaczy, bardzo dobrze w tych grupach młodzieżowych orientuje się w całej Polsce Darek Dźwigała, przede wszystkim dlatego, że ma trzech synów, którzy wszyscy grają w piłkę. On parę razy już widział wcześniej Maćka. Ja z Maćkiem rozmawiałem i nie wymyślę tutaj nic nowego, mówiąc, że wziąłem go na rozmowę przed pierwszym obozem, przed pierwszym wyjazdem do Władysławowa i powiedziałem mu tak, on bardzo chciał odejść do Widzewa, akurat tutaj pani Agnieszka i prezes siedział na tej rozmowie, ja mu powiedziałem, jedź z nami na obóz, po obozie zadecydujesz. No widocznie na tyle poczuł się dobrze, na tyle dowartościowany, że dzisiaj można się tylko cieszyć z tego, że nie straciliśmy takiego chłopaka z takim potencjałem, który... Są tacy piłkarze, co się ich nazywa, że oni robią różnicę, tak? I to jest na pewno w dniu dzisiejszym był piłkarz, który zrobił różnicę i naprawdę wiele krwi napsuł obrońcom Lecha Poznań.
Czyli tak naprawdę to była jego dobra postawa w młodej Ekstraklasie w poprzednim sezonie.
Znaczy ja nie patrzyłem, szczerze powiem, ja nie patrzyłem w ogóle na mecze samą postawą, jaką mi pokazał we Władysławowie, jak on chce, swoim zaangażowaniem, swoim sercem, to, że wyciągał wnioski z tego, jak ja mu tłumaczyłem z Darkiem Dźwigałą, jak on ma grać, przekonał mnie na tyle do siebie, że postanowiliśmy tutaj z prezesem, że chcemy, żeby został. I to nawet powiem, że takie trochę po bólach to zostanie jego było, ale z czasem się przekonał, zobaczył, że jest fajna atmosfera, że tutaj z trenerem Dźwigałą chcemy na niego postawić. Postawiliśmy się, wydaje mi się, że takie podziękowanie chciałbym słyszeć od każdego piłkarza, który tą szansę dostanie. Tak?
Są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję za przybycie. Zapraszam na spotkanie z Widzewem Łódź.